Jak będzie z ostatnią paletą bez oznaczonej kategorii?
O, to jest fajne.
No widzisz, Paweł.
Patrz, kompresorki. Fajne.
Po sto pięćdziesiąt złotych.
Narzędzia to towar Pawła.
Co to kur... jest?
O. Jakiś kolagen?
Ach,
Jakiegoś botoksu tam nie ma w środku?
Liporedukcja to jest na odchudzanie. To jest dla mnie.
Że od kremu się schudnie?
Jest otwarta.
Bo to, o, zobacz.
No to jest śmietnik, bo nigdy nie wiadomo, gdzie to leżało, co to jest, czemu ktoś to zwrócił.
Tu, połóżcie. Ktoś jak będzie się znał, to ten kupi. Za dwa złote, ale kupi.
Nie wiem, ja bym się bał tego.
Bałbym się, że komuś krzywdę zrobię, no.
Czy ja mogę coś powiedzieć? Przepraszam, halo? Moja paleta?
Nie za bardzo.
A wasze
Nie za bardzo.
A wy się wtrącacie, rządzicie się, nie?
Na razie odłożyłem, nie liczyłem, tak?
No to nie licz.
No, no i nie liczę.
No i nie licz.
No.
Ciśnienie mu podniosły cały
No i dobrze, no właśnie widzę. No czerwony jesteś taki, że...
Trzy kolory twarzy ma kucharz.
Tak, no.
Jak mamy tutaj sprzedać coś za dwa złote, to lepiej to naprawdę wyrzucić, nawet nikomu nie oddawać, żeby po prostu nie było jakichś skutków ubocznych tej sprzedaży.
Mógłbym wejść tutaj pomiędzy moją paletę?
A, ale ten, to zobacz, ten to...
No jak chcesz, możesz nawet sam ją otwierać, no nie ma problemu, no.
Atmosfera była bardzo dobra. Do pewnego czasu gdzieś tam je zaczęły kumulować jakieś takie te właśnie negatywne emocje.
Troszkę emocje, tak.
Co to jest?
Pistolet do malowania. dwieście osiemdziesiąt masz na internecie. Dwie poduszeczki masz w komplecie.
Stówę można doliczyć.
Osiem dyszek, osiem dyszek.
Za co? Za co? Za dwie poduszki takie niezapakowane?
Osiem
No dobra.
Miała być najlepsza, a wyszła najgorsza ta paleta.
Słuchajcie, nie mówmy nigdy, nie mówmy nigdy, bo tam jeszcze może jakaś perełka być, nie?
Ale ładne, różowe. Ej, ale to jakieś premium pudełko.
Telefony.
O, telefony.
No naprawdę, zobacz.
No tak. Pixel dziewięć Pro X L.
Naj, najnowszy model to akurat Pixela. Jakieś cztery koła warte. No poważnie ci mówię.
Ale telefon za... Oj, to nie ja, to na pewno nie ja, bo ja go złapałam. Ja go złapałam w ręce. No tak, na pewno z przodu spadł i z tyłu, no.
Nie, no.
Będzie bulone.
Tylko no szkoda, że ja tego nie otworzyłem, bo Angelika tam wzięła i tam grzebała, grzebała. No i nie wiadomo, czy ona tego nie uszkodziła, nie?
Tutaj upadło y, w ręce mi, no to nie jest możliwość, że z przodu i z tyłu tak się zbiło, tak?
Nie, już było uszkodzone, było uszkodzone, żartuję. Zróbmy go tam czterysta złotych, zobaczymy jak ten, może się drożej sprzeda, ale dobrze, woska, nówka, no.
Odnowiony jest za dwa siedemset.
No właśnie, nie?
Ja mam,
No i to jest ładny strzał.
I ma, mam to samo. Tylko że trzy generacje dalej.
No. Dwa tysiące policzmy go, dobra?
Dobra.
Pierwszy raz to widzę, co to jest?
Naj, najnowszy model Pixela pewnie będzie kosztował cztery tysiące, około cztery tysiące dwieście. A mówiłem, kur...
No chociaż raz, kur...
Telefon, Telefon, telefony to jest, to jest temat, który, w którym mogę ci pomóc.
chociaż raz! Ja No!
Tak, to miał być chyba mój prezent, ale no niestety muszę się obejść smakiem.